Peugeot trzy tysiące osiem to samochód, z którym spotykam się już po raz drugi. Poprzednim razem testowałem wersję napędzaną jednostką jeden dwa generującą sto trzydzieści koni mechanicznych i od czasu testu dostawałem sporo zapytań na temat najmocniejszego silnika benzynowego dostępnego w tym modelu, czyli jednostki jeden sześć generującej sto sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych. Udało mi się zdobyć egzemplarz napędzany właśnie tym silnikiem i w dzisiejszym materiale pokrótce Wam o nim opowiem. Link do pełnego testu trzy tysiące osiem znajdziecie w opisie filmu. Zapraszam. Silnik jeden sześć T H P w trzy tysiące osiem nie jest dostępny w najuboższej wersji Access. Jeżeli chcesz, aby ta jednostka napędzała właśnie Twój samochód, musisz zdecydować się na wersję Active lub Allure. Wtedy, niezależnie od wybranej wersji, będzie on wymagał dopłaty około siedemnastu tysięcy złotych. Warto podkreślić, że jego moc może być przenoszona na koła wyłącznie za pośrednictwem automatycznej przekładni. Manual z tą jednostką jest po prostu niedostępny. No dobrze, ale jak w końcu spisuje się ten czterocylindrowiec? Oglądajcie dalej. Przy okazji testu wersji z silnikiem jeden dwa narzekałem na to, że temu autu brakuje trochę wigoru. Przydałoby się, aby było ono trochę bardziej zwinne. I właśnie tą zwinność jest w stanie zaoferować nam jednostka jeden sześć. Oczywiście jest ona okupiona pewnymi wyrzeczeniami, ale o tym za chwilę. Katalogowo przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę mocniejszej jednostce zajmuje osiem i dziewięć dziesiątych sekundy. Jest to wynik o dwie sekundy lepszy od jednostki jeden dwa. Uważam, że osiągi tego auta z tą jednostką są optymalne. Zapewnią one duży komfort podróżowania zarówno w mieście, jak i w trasie, a po zapakowaniu rodziny i bagaży auto nie powinno być mułowate. Wcześniej wspomniałem o tym, że wybór mocniejszej jednostki wiąże się z pewnymi wyrzeczeniami. Otóż po pierwsze, samochód z tą jednostką pali zauważalnie więcej. W mieście trzeba przyszykować się na wynik rzędu dziewięciu do dziesięciu litrów, natomiast w trasie około ośmiu. Ubolewam trochę nad tym, iż stusześćdziesięciopięciokonny silnik nie jest dostępny z manualną przekładnią. Automat w tym aucie działa nie najlepiej. Skrzynia potrzebuje niekiedy chwili, aby się namyśleć, a od czasu do czasu lubi sobie szarpnąć. Oczywiście nie mówię, że jest jakoś tragicznie, ale niemiecka konkurencja dysponuje lepszymi przekładniami. Model trzy tysiące osiem jest niebywale ważnym punktem w ofercie Peugeot i uważam, iż przy okazji liftingu francuscy inżynierowie powinni postarać się o zapewnienie temu autu lepszej przekładni. Poza tym małym mankamentem, który prawdopodobnie po dłuższym czasie spędzonym z tym autem przestałby przeszkadzać, trzy tysiące osiem jest dla mnie crossoverem idealnym. Świetny design, dobre właściwości jezdne i dobre wykończenie. Czego chcieć więcej? No może brakuje jedynie napędu na obie osie. Pamiętaj, że jeżeli masz jakieś pytania dotyczące tego auta, śmiało pisz je w komentarzu. Dajcie znać również, jakie jest wasze zdanie na temat nowego trzy tysiące osiem.